11 100 dolarów za bitcoina, czyli bardzo mocny poziom oporu dla ceny został wybity. Czy to początek kolejnych wzrostów na rynku kryptowalut? Jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie i Ethereum oraz jak zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. A w dzisiejszym materiale, jak co poniedziałek, spotykamy się po to, aby zobaczyć, jak wygląda aktualna sytuacja na rynku krypto. Porozmawiamy na temat potencjalnych scenariuszy zarówno wzrostowych, jak i spadkowych na Bitcoinie i Ethereum. Powiem Wam kilka słów na temat możliwości, z której ja korzystam, czyli edukacja i zarabianie na rynku kryptowalut, jakie mamy dostępne na forum edukacyjnym o kryptowalutach Mr.Porada. Właśnie od tego sobie zaczniemy. Wczoraj robiłem podsumowanie tygodnia zarówno moich analiz dostępnych na forum, jak i sygnałów od zawodowego tradera i to możecie znaleźć właśnie w tym materiale, o którym rozmawialiśmy wczoraj. Podlinkuję ten materiał na koniec tego filmu, abyście mogli od razu przejść sobie do tego materiału, jeżeli to Was zainteresuje. Natomiast wszystkie informacje znajdziecie również na mojej stronie. Zarówno te, jaką wartość otrzymujecie i co otrzymujecie, wykupując daną subskrypcję, czyli edukacja plus sygnały na altcoiny plus altcoiny lewarowane. Oraz znajdziecie tutaj zakładki, w których możecie zweryfikować sobie wszystkie dostępne właśnie sygnały, które były na naszym forum oraz w jaki sposób były one realizowane i w jaki sposób się zrealizowały. Macie tutaj moje pomysły na trade wrzesień, październik, macie sygnały zawodowego tradera w październiku oraz skuteczność sygnałów. Są to wszystkie filmy, które nagrywałem z podsumowaniem tygodnia. Było ich już ponad 20, więc możecie sobie to zweryfikować, zobaczyć, jak to wyglądało od samego początku. Ok, jeżeli to Was interesuje, to wbijajcie na stronę i jeżeli zdecydujecie się dołączyć, to pamiętajcie, że w ciągu 24 godzin od rejestracji macie możliwość skorzystania z rabatu w wysokości 10%, czyli płacicie po prostu 10% mniej, plus możecie dołączyć do mojej grupy dodatkowej. Wróćmy sobie do tego, co się dzieje na Bitcoinie. Widzimy, że rynek otworzył się z gapem, czyli w piątek zamknął się na poziomie 11 135. Oczywiście jest to cena z CME. Okay? Cena z CME różni się troszeczkę od ceny aktualnej na Bitcoinie. Widzicie tutaj po prawej stronie, na przykład na CME w tym momencie jest 11 425, a na innych giełdach macie 11 360, 11 350, więc średnio jest około 50-100 dolarów różnicy. Ja tutaj sobie zaznaczyłem powiadomienie po to, aby jeżeli cena zostanie tutaj wybita, nie będzie mnie przy komputerze, dostanę powiadomienie i będę wiedział, że trzeba reagować, trzeba to zobaczyć, co się dzieje, ponieważ często jest tak, że właśnie ten gap jest uzupełniany od razu i cena gdzieś tam się odbija, więc tutaj trzeba wziąć to pod uwagę, ten właśnie gapik. Dlaczego warto wziąć ten gap pod uwagę? Zobaczcie, również tutaj mieliśmy w zeszłym tygodniu gap, taki krótki, lokalny, cena troszeczkę poszła w górę, wypełniła tutaj imbalance, zeszła, wypełniła ten gap i mieliśmy kolejny impuls wzrostowy, więc może to się powtórzyć, oczywiście nie musi, ten gap mogą uzupełnić dużo, dużo później. Pamiętajcie, że gap mamy również na poziomie 9700 według tego, co jest na CME, więc gapy nie muszą być uzupełniane od razu. Ale warto to sobie zaznaczyć i gdzieś tam mieć w pamięci, że coś tutaj się może dziać. Dlaczego cena może tutaj spaść również? To już sobie przejdźmy na wykres Bitcoina. Jesteśmy na wykresie z giełdy Bybit, na której ja zagrywam swoje pozycje na wzrosty i spadki. Link do tej giełdy oczywiście znajdziecie w opisie. W zeszłym tygodniu miałem nagrać dla Was materiał, jak obsługiwać tą giełdę. Niestety nie miałem na to czasu, natomiast jeżeli ktoś bardzo chce, to w internecie, na YouTubie jest mnóstwo poradników, jak posługiwać się tą giełdą. Jest bardzo podobna do giełdy BitMEX, ale nie ma takich błędów, nie ma takich lagów i zdecydowanie bardziej polecam tą giełdę niż giełdę BitMEX. Co widzimy aktualnie? Widzimy kilka tygodni temu już zaznaczyłem Wam ten poziom D1, mocne wsparcie. Tutaj miałem opisane w zasadzie to na tym drugim wykresie miałem tutaj opisane imbalance plus D1. To jest jeden poziom D1 plus 61 plus 61. Jest to skrót od 61 FIBO całego tego impulsu, tak? Czyli tu, gdzie cena się zatrzymała, może to weźmiemy na interwał jednodniowy, będziecie wtedy lepiej to widzieć. Właśnie teraz jesteśmy na interwale jednodniowym, widzimy D1 mocne wsparcie, w tym momencie mocny opór, ale zobaczcie, ile razy cena właśnie od tego poziomu się odbijała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 razy w ciągu ostatnich dwóch, trzech miesięcy odbijała się od tego poziomu i widzimy, że po raz kolejny cena się tutaj zatrzymała. Plus właśnie tutaj mieliśmy dodatkowe potwierdzenie, czyli tak zwany confluence, czyli mamy dwa potwierdzenia. Zobaczcie, 61% zniesienia Fibonacciego. Okay? Pamiętajcie, często Wam o tym mówię właśnie w moich analizach, że Bitcoin bardzo, podobnie zresztą jak złoto, bardzo często reaguje na poziom 61 zniesienia Fibo. Zobaczcie również na interwale jednodniowym, że mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 5 świeczek wzrostowych, żadnej świeczki korekcyjnej.
W tym wypadku u mnie na wykresie czarnej, czyli świeczki spadkowej. Ja bym spodziewał się zejścia, jakiegoś odreagowania krótkiego ruchu spadkowego przed kontynuacją wzrostów. W poprzednich materiałach mówiłem Wam o tym, że bardzo, według mojej analizy oczywiście, Wy możecie mieć inną i możecie mieć inne zdanie, według mojej analizy bardzo ważnym poziomem było wsparcie D1 właśnie na poziomie 11 100. Dlaczego? Ponieważ kilkukrotnie również cena tutaj właśnie się odbijała i tym mocnym impulsem została tutaj przebita, więc tutaj było wsparcie dla ceny. Widzieliśmy tutaj retest, widzieliśmy, że cena również zatrzymała się na tym poziomie na chwilę i następnego dnia, otwierając nową świeczkę, ten poziom mocnym impulsem wybiła. Ja bym spodziewał się właśnie korekty mniej więcej do tego poziomu. Zobaczmy sobie, czy na tym poziomie jest również w tej ostatniej, tym impulsie wzrostowym jest jakieś zniesienie FIBO tego ostatniego impulsu. Widzimy, że jest 38% zniesienia Fibonacciego, więc jak najbardziej ma to sens, czyli takie dodatkowe potwierdzenie właśnie jest na tym poziomie. Pamiętajcie, że w mocnych ruchach wzrostowych bardzo często jest tak, że ta korekta dochodzi do okolic 38 FIBO lub 50-60 w mocniejszych korektach i jest ten ruch kontynuowany, czyli tak jak było właśnie w tym przypadku. Zobaczcie sobie również na tym krótkim impulsie wzrostowym, na tej kolejnej fali, ponieważ możemy sobie zobaczyć, że mieliśmy jedną falę, drugą krótką, co jest dziwne, zawsze przeważnie, nie zawsze, tylko przeważnie ta druga jest najdłuższa i trzeci impuls wzrostowy, czy tam trzecia fala wzrostowa właśnie tutaj. I jeżeli sobie zmierzymy ten ostatni poziom, to tutaj również będziemy mieli właśnie 50% zniesienia Fibonacciego, więc widzimy, jak to działa. I na przykład na Ethereum, co za chwilkę Wam pokażę, było tutaj 61% zniesienia Fibonacciego, więc Fibo bardzo fajnie się sprawdza, natomiast ja samego Fibo nie stosuję, Fibo jest dla mnie dodatkiem. W ostatnim materiale mówiłem Wam o tej strefie tutaj mojej na wejście w pozycję. Tutaj zaliczyliśmy stop lossa, o tym rozmawialiśmy wczoraj, czyli brak tutaj reakcji właśnie w tej strefie. Później sobie sprawdziłem na innych giełdach i te reakcje tutaj były wcześniej, akurat na tej, której ja grałem pozycję, tak nie było, a więc to zostało zanegowane i wybite impulsem. Niestety nie udało się tutaj z tej pozycji wyjść na zero, aby właśnie obserwować, co będzie się działo dalej. Zabrakło dosłownie 10 czy 15 dolarów, aby wyjść właśnie w break-even, czyli w okolicach momentu wejścia. Jeżeli sobie zejdziemy na interwał niższy, widzimy, że w ostatniej godzinie, czyli świeczka, która zamykała się między 8 a 9, była takim mocnym impulsem spadkowym. Teraz jestem bardzo ciekaw tego, w jaki sposób zamknie się ta świeczka tutaj, którą teraz mamy, od godziny 9 do 10 i w jaki sposób zamknie się świeczka 4-godzinna. Jeżeli sobie wejdziemy na interwał godzinny, to widzimy, że tutaj mamy taką konsolidację w tym całym tutaj obszarze. Zresztą to widać, to trwa od piątku. Ja spodziewałbym się jakiegoś takiego mocnego impulsu, na przykład właśnie do tego poziomu tutaj, czyli imbalansu na interwale jednodniowym. Widzimy, że jest imbalans do wypełnienia, czyli ta pusta przestrzeń, którą tutaj widzicie po lewej stronie, między tymi świeczkami a tymi, między tym knotem a tym, i może być to tak zwane wybicie również stop lossów, inaczej mówiąc manipulacja i wtedy jakiś impuls spadkowy. Czyli mamy mocny impuls wzrostowy, wybicie tych, którzy mają stop lossy tutaj i zejście właśnie do tych poziomów. Czy tak będzie? Nie wiem. Zobaczymy w następnym materiale. W środę się spotkamy i zostanie to zweryfikowane. Natomiast ja spodziewam się właśnie gdzieś zejścia do tego obszaru 11 100, aby przetestować go od góry. Kolejny poziom, w jakim bym oczekiwał właśnie spadków, to będzie ta strefa tutaj, ta czerwona, wynikająca również ze zniesień Fibonacciego, jak i również mojej strategii opartej o wykres Wyckoff'a Smart Money, gdzie mamy tutaj strefę manipulacji plus imbalanse do wypełnienia. Ok, przejdźmy do analizy Ethereum. Tutaj również widzimy zatrzymanie ceny wcześniej wyznaczonej strefy, którą już tutaj miałem dla Was wyrysowaną w poprzednich analizach. Również tutaj spodziewam się zejścia do okolic 362, 363 lub okolic 356 do przetestowania ostatniego lokalnego szczytu tego, który był tutaj wybity. Widzimy, że ten został już przetestowany właśnie tym zejściem, tym knocikiem, który tutaj widzimy. I właśnie miałem tutaj Wam pokazać, jak wyglądał ten ostatni impuls wzrostowy i te zniesienie FIBO właśnie tego zakresu. Zobaczcie, że cena dochodzi perfekcyjnie do 61% zniesienia Fibonacciego tego impulsu wzrostowego. Tak właśnie działają zniesienia FIBO, więc warto również tego się nauczyć, warto wiedzieć, jak z tego korzystać do swojego tradingu. Są osoby, które tylko i wyłącznie zagrywają na zniesienia Fibonacciego i jak najbardziej ma to sens. Trzeba znaleźć swój system, w jaki najbardziej Wam będzie odpowiadał, a przede wszystkim przynosił odpowiednie rezultaty, czyli żeby hajs się zgadzał. Na tych poziomach tutaj, które widzimy, również tego całego ruchu wzrostowego, który był tutaj w ostatnich dniach, mamy kilka poziomów imbalansu do wypełnienia i tutaj gdzieś też mam swoje zlecenia wystawione, ponieważ mamy tutaj imbalans 61% FIBO i gdzieś tutaj w przyszłości również będę szukał wejścia w pozycję. Czy teraz zejdą aż tak mocno? Tego nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy sobie to z większego interwału. Widzimy przebicie linii trendu spadkowego, wyjście z tego ruchu. Natomiast dla mnie takim potwierdzeniem zmiany tego trendu, ponieważ widzimy od tego poziomu mamy cały czas trend spadkowy, mieliśmy trend wzrostowy, przeszliśmy po wybiciu tych stref w trend spadkowy, wybiliśmy nowy dołek, zatrzymaliśmy się tutaj, stworzyliśmy prawie potrójne dno I wybicie tych dwóch szczytów dla mnie będzie potwierdzeniem na wzrosty i będziemy gdzieś szli właśnie w tym kierunku, gdzie była poprzednia manipulacja na interwale jednodniowym. Mamy tutaj lokalną linię trendu wzrostowego, która była przebita, była respektowana dwukrotnie, przebita powrót, więc dla mnie ona jest aktualna, ja ją sobie zostawiam. I mam tutaj lokalną nową linię trendu, która została stworzona właśnie z tymi nowymi dołkami, które tutaj widzimy przed tym impulsem wzrostowym. Jeżeli chodzi o ETH, aktualnie tutaj wyczekuję tego, co się będzie działo. W tym momencie zagrywam pozycję krótką, ponieważ uważam, że właśnie zejdziemy. Dlaczego? Również indykatory mówią nam o tym, że nie ma siły, zaczyna momentum spadać na każdym interwale, na dwugodzinnym. Cena tutaj rośnie, tak naprawdę powolutku sobie rośnie, a momentum spada, MACD spada, stochastic również spada. Podobną sytuację mamy tutaj na interwale jednogodzinnym, cena rośnie, zobaczcie, że powoli sobie rośnie, a tak naprawdę wolumen i wszystko na rynku tutaj aktywność spada, więc jest to niezgodne z tym, jak to powinno normalnie wyglądać. Mamy tak zwaną dywergencję i będę tutaj właśnie szukał swojej pozycji. Natomiast nie wykluczam, że zobaczymy najpierw mocny impuls, właśnie tutaj taki wybijający, czyli szybki knot, który wybije te stop lossy, bo to ludzie, to co Wam teraz powiedziałem, to ludzie również widzą i pod to zagrywają, a grubasy o tym wiedzą, że tutaj macie swoje stop lossy i te stop lossy mogą zostać po prostu wybite i to, co pokazałem na Bitcoinie, czyli wybicie i zejście właśnie niżej. Czy tak będzie? Czy zobaczymy tutaj manipulację? O tym przekonamy się w najbliższych kilku godzinach i o tym porozmawiamy sobie w najbliższym materiale w środę. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Dajcie znać, czy widzieliście tu dla siebie wartość, czy ma ona dla Was sens. Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę. Miłego tygodnia Wam życzę. Widzimy się w środę, ewentualnie jutro z obsługą giełdy Bybit. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.